Halo, halo! Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale będziemy się cieszyć nowością w Gwincie, mianowicie zostały wprowadzone dwa nowe drzewka nagród. Więc żeby ciągle być szczęśliwymi graczami, którzy ukończyli Gwinta, czytaj wymaksowali księgę nagród, no to musimy te nowe drzewka wykupić. Tak jak widzicie, pojawiła się czwarta zakładka. W ogóle dla pewności pokażę, że mam wszystkie zrobione do tej pory. Pojawiła się czwarta zakładka, gdzie mamy dwa nowe drzewka. Rok Wielkiego Dębu oraz Silne Przywództwo. No i w dzisiejszym odcinku sobie wykupimy te drzewka. Mam nadzieję, że trzysta pięćdziesiąt pięć kluczyków mi wystarczy. Z tego co widzę, to są całkiem, powiedzmy, ciekawe nagrody. E, można zgarnąć jakieś potężne beczki premium, beczki potworów, beczki Nilfgaardu, Skellige, Scoia'tael, Królestwo Północy. Z tego co widzę, są na zmianę po dwie beczki. W sumie z każdej frakcji. Ale dobrze, lecimy bez zbędnego przedłużania. Kupujemy beczułki. Przy okazji zobaczymy, ile kluczyków jest potrzebnych, żeby te dwa drzewka wymaksować. Mieliśmy trzysta pięćdziesiąt pięć kluczyków na starcie. Zobaczymy, ile będziemy mieć na końcu. Swoją drogą, od czasu, kiedy wyszły podróże, bardzo szybko się te kluczyki zdobywa, muszę wam przyznać. Kiedyś e, zdobywanie tych punktów nagród szło bardzo, bardzo mozolnie. Teraz, kiedy są te podróże, za każdy poziom są dwa kluczyki. E, jeszcze dodatkowe tam klucze są w podróży za poziomy. E, klucze z dziennych nagród, klucze chyba za prestiż też można dostać. E, także te kluczyki wpadają teraz o wiele, wiele szybciej aniżeli kiedyś. Kiedyś nawet do głowy by mi nie przyszło, że <laughs> będę w stanie wymaksować księgę nagród. A teraz, jak widzicie, mam nawet zapas tych kluczyków. Dobrze. Um, Jesteśmy już prawie na końcu pierwszego drzewka. W ogóle szkoda, że tu nie ma jakichś bibelotów fajniejszych, tylko po prostu pyłbeczki. Tak w sumie troszkę mało ciekawie, można by powiedzieć. Ale zgarnijmy jeszcze ten pył. I zgarnijmy jeszcze potężne beczki premium. Chyba jedną. Widać potężna beczka premium. Dobrze, zerkniemy sobie jeszcze tutaj na co jest napisane. Jakby ktoś nie miał kluczyków, to tutaj można sobie zatrzymać i przeczytać. Ja nie będę czytał tego, bo to by zajęło mi za dużo czasu. Plus lektorem najlepszym nie jestem. Ale mamy tu jakieś historyjki. I trzecią. Ciekawe bardzo. <laughs> Przejdźmy do drugiego drzewka. Za wymaksowanie tego dostaliśmy awatar rogu, z tego co widzę. Natomiast tutaj zdaje się mamy ciekawsze nagrody. Mamy tytuł Dziadek do orzechów, mamy ramkę Dębowa Modliszka i mamy awatar Mały Puszek. Hmm.
I poza tym też jakieś zwoje tutaj są, więc podobnie postąpimy jak w przypadku tego pierwszego drzewka, czyli wykupimy wszystko. Potem zobaczymy, co tutaj jest napisane i potem na końcu jeszcze pokażę Wam te bibeloty, jak one się prezentują, jak się je założy. Taki jest plan. Odcinek dzisiaj nie będzie za długi, czy ten materiał, bo, bo w sumie chciałem Wam tylko pokazać, że są nowe drzewka i chciałem Wam zaprezentować, ile te drzewka kluczyków kosztują i co można w nich zdobyć. Czy taki króciutki materiał. No trochę tego klikania jest. Zasadniczo mógłbym to wyciąć, ale mogę też nie wycinać i możemy sobie porozmawiać. No, więc e, fajnie, że Redzi wprowadzają nowe drzewka. Um, szkoda, że na początku tego sezonu nie była nowego drzewka sezonowego, ale chociaż takie drzewka zostały wprowadzone, to jest zawsze coś. Ja mam nadzieję, że tutaj jakby drzewka się będą pojawiać regularnie, jak było to wcześniej, a nie, że ktoś się rozleniwia tam w C D Projekcie i drzewek nowych nie robi. Dobrze, jeszcze parę kliknięć. Z tego co widzę, to chyba w dwieście kluczyków się zmieścimy. Bo mieliśmy trzysta pięćdziesiąt pięć na starcie. A, czyli wychodzi na to, że nawet mniej niż dwieście kluczyków jest potrzebnych, żeby tutaj to wymaksować. No i dobrze, zgarnijmy tytuł, Dziadek do orzechów. Zgarnijmy awatar, mały puszek i zgarnijmy rameczkę. Dębowa modliszka. Dobrze, i zerknijmy, co tutaj jest napisane. Jak ktoś chce, to może sobie zatrzymać film i przeczytać. Hop, hop, hop. Ja tutaj nie jestem jakimś wielkim fanem loru, lora, loru. E, też książek nie czytałem wiedźminowych, więc no cóż, ja tutaj <laughs> ekspertem nie jestem od tychże historii. Też jakoś niespecjalnie mnie interesują. Dobrze, także to mamy za sobą i teraz jeszcze załóżmy bibeloty. bibeloty. Dostaliśmy jeszcze dodatkowo też jakieś drzewko. Także tych bibelotów mamy coraz więcej. Tutaj je założymy, żeby je zaprezentować. Także dostaliśmy to drzewko. Wygląda ono tak. Dostaliśmy ten róg za wymaksowanie drugiego drzewka. Wygląda tak. No i dostaliśmy małego puszka, który chyba <laughs> jest całkiem fajny. Ładny awatar, podoba mi się. Rameczka też dosyć ładna. Generalnie te rameczki to coraz ładniejsze są. <laughs> W porównaniu na przykład do tych tutaj, co były wcześniej, to chyba widać różnicę w jakości. Także kolejna ładna rameczka i tytuł. Też sobie założymy Dziadek do orzechów. No i w ten sposób te bibeloty wyglądają. A w ogóle kosztowało nas to w sumie dwieście minus sześć kluczy, tak? Czyli sto dziewięćdziesiąt cztery klucze. E, wymaksowanie tych dwóch drzewek. Oj, nie to. Um, no i w ten sposób dalej mamy wymaksowaną księgę i zostało nam sto sześćdziesiąt jeden kluczy. Dobrze, tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!